No cześć wszystkim. Dzisiaj spotkała mnie nietypowa sytuacja w Urzędzie Miasta w Zielonej Górze. Bo pod ten urząd podlegam, więc... Ale dotyczyła sprawy... Dostałem dzisiaj też pismo. W zasadzie zaczęło się od tego, że dostałem pismo z Urzędu Miasta, prezydent miasta Zielona Góra, Podgórna 22, bla, bla, bla. Znak, wszystko. Podpisane z upoważnienia prezydenta miasta, Konrad Witrylak, dyrektor departamentu. Jest to Departament Rozwoju Miasta, Biuro Obrotu Nieruchomościami. I co? Dostałem taką... W ogóle to zaczęło się od tego, bo pod blokiem nie mam miejsca parkingowego dla siebie, więc postanowiłem sobie załatwić takie, które będzie dla mnie, tylko dla mnie, czyli wykupię kawałek terenu, wezmę teren w zasadzie w dzierżawę, nie? No i co, napisałem wniosek i tak dalej. Wniosek poszedł, pan przyjechał, ustaliliśmy, który kawałek bym chciał i tak dalej, i tak dalej. Po czym powiedział, że muszę czekać na pismo. Co dalej, nie? No i oczywiście przyszło to pismo i w odpowiedzi na pismo jest coś takiego. W odpowiedzi na przesłany wniosek Departament Przedsiębiorczości i Gospodarki Komunalnej w Urzędzie Komunalnej Urzędu Miasta Zielona Góra jako administrator działki bla, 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 przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej opiniuje pozytywne możliwości dzierżawy części przedmiotowej nieruchomości w celu zorganizowania miejsca parkingowego dla osoby niepełnosprawnej, czyli dla mnie. W celu formalnego uregulowania zajęcia nieruchomości, czyli już ten, proszę o złożenie stosownych dokumentów do Departamentu Miasta, Biura Obrotu Nieruchomości Urzędu Miasta Zielona Góra przy ulicy Podgórnej 22 w celu podpisania stosownej umowy dzierżawy. Oczywiście ja jak to ja jak coś dostaję, to zaraz taki power w łeb strzela, że trzeba załatwić od razu. No to biegnę z tym kuźwa mać dokumentem do Urzędu Miasta, pokój numer 14. Siedzi tam taka pani i mówię, dostałem takie pismo w odpowiedzi na przesłany wniosek, że mam złożyć dokumenty w celu podpisania stosownej umowy dzierżawy. Ale nie wiem, jakie dokumenty, proszę mi powiedzieć. Ona mówi, ale to u nas są dwa departamenty, dwa działy i to pewnie ten drugi. Ja mówię, tak sobie myślę w głowie, no co mnie obchodzi, że u was są dwa departamenty, dwa wydziały. Dzwoni pani i pyta, tak? Jeszcze podałem, z którą panią wcześniej rozmawiałem, jaki pan przyszedł. No i co? A pani mówi, że muszę złożyć wniosek Pyta się mnie wcześniej, czy składałem wniosek. Ja mówię, no pewnie, że tak, przecież byłem tu kilka miesięcy temu. Pani oczywiście mnie dobrze pamiętała. O, taki wniosek się składa. Po raz kolejny. Mówię i złożyłem i jest odpowiedź na to pismo, że do podpisania umowy jest potrzebne złożenie jakiegoś dokumentu, nie wiem jakiego, i celem podpisania umowy, czyli złożę wniosek i podpisuję umowę. No tak się to, myślałem, odbywa w urzędzie, ale okazuje się, że pani nie wie, o czym mówi. Pani nawet nie potrafi czytać ze zrozumieniem, co jest napisane w piśmie, które ja otrzymałem, czyli jak czytamy w nagłówku, w odpowiedzi na przesłany wniosek. Czyli wniosek już był złożony, co jasno i jednoznacznie sugeruje, że wniosek był już złożony, tylko brakuje jakiegoś dokumentu. No i pani mi wyciągnęła wniosek. Wniosek o dzierżawę, przedłużenie terminu dzierżawy gruntu. No i co tu się wypisuje? Dane osobowe i tak dalej. Numer działki położona w jakiej dzielnicy Zielonej Góry, tak, powierzchnia gruntu, okres, no i co? I miejsce parkingowe dla osoby niepełnosprawnej i podpis i to tyle. Kurde, latałem do tego urzędu chyba już z 4 razy.
Nie ruszajcie się, bierzcie przykład z naszego
4 razy, żeby nie było, że nie dostałem pisma. Proszę.
Nie mają rację.
4 razy. Sprawa była już prawie załatwiona, a teraz idę. I co dupa? Odbijam się od
Stare auta dostają nowe życie. Nie idziemy na
niekompetencji pani i braku wiedzy, możliwości załatwienia w którym pokoju, braku załatwienia w którymś pokoju sprawy. Tylko ona mi wyciąga wniosek i odsyła do biura tam, gdzie przyjmują interesantów i każe złożyć wniosek ponownie. Ja mówię, to co, to zaczynamy od nowa? Mówi, no tak. Myślę sobie, no dobra, ale czemu od nowa, skoro wniosek już jest zatwierdzony, departament wyraził zgodę pozytywnie. Pytam się, no ale jak? A ona dalej swoje tam wymyśla. I mówię, ale to pani chyba nie czyta ze zrozumieniem, bo jest napisany wniosek, tak? Przysłany wniosek i celem podpisania, w celu podpisania umowy. Ona mówi, ale nie, bo to trzeba... Mówię, dobra, nie będę już z panią rozmawiał, bo ja taki jestem. Nie będę z panią rozmawiał, dobra, ja sobie to załatwię inaczej. I co, dzisiaj już nie zdążyłem dzwonić do nich.
Przecież to jest kpina, tak, żeby osoba niepełnosprawna 15 razy zapieprzała do Urzędu Miasta w Zielonej Górze i jakaś tam pani, która zero wiadomości ma na temat załatwiania danej sprawy, choć kiedyś z nią rozmawiałem raz, że telefonicznie, potem się pokazałem, żeby wiedziała, o kogo chodzi, a ona dalej nic nie wie. To żenada. W naszym Urzędzie Zielonogórskim pracują osoby, które nie mają świadomości, jak pokierować petenta i gdzie, żeby załatwił szybko i sprawnie sprawę. Wysłałem je do tego punktu na parterze, który jest. Wypisałem z tym wnioskiem, żeby oddać, czyli złożyć. I pytam się na dole pani, mówię, no ale mówię, proszę pani, no ale po co mam składać, skoro wniosek już był wcześniej przesłany, a ta pani do mnie, ale ja nic nie wiem, ja nic nie wiem, ja nic nie wiem. Mają mówię, chwileczkę. Mówię, jeszcze pani pytanie nie zadałem konkretnego, a pani już nic nie wie. Mówię, to po co pani tu siedzi, skoro pani nic nie wie? I już mi ciśnienia, piana na ryju, nie? Że następną trafiłem taką niekompetentną babę. No strasznie. Ja myślę, panie prezydencie, że powinien pan zweryfikować wiedzę waszych pań w urzędzie, bo jak to pańscy pracownicy mówią, tak, pan P jest roszczeniowy, a już tak się traktować nie pozwolę, żeby mnie pracownik odsyłał od Kajfasza do Judasza, tak? Czy jak to tam się mówi, nieważne. Skoro przychodzę do urzędu, to chcę mieć sprawę załatwioną jasno i czytelnie. I osoba, która tam pracuje, powinna wiedzieć, gdzie mnie, jak pokierować. Ewentualnie jak nie wie, to powinna powiedzieć tak, jak mnie 2 tygodnie temu bodajże pani przyjęła w pokoju 815, bardzo, bardzo miło i sympatycznie powiedziała mi, że ona nie wie, ale dowie się i postara się jak najszybciej oddzwonić, a że to był piątek, to ja mówię do pani, że nie, to już mówię, dzisiaj jest piątek, pani się tak nie śpieszy, mówię, do poniedziałku, w poniedziałek bym oczekiwał na telefon i wtedy.
Wyobrażacie sobie, że normalny kierowca płaci za paliwa 5 zł, razy więcej? Kierowcy Dowiesz się, która firma często w salonce może być nawet o kilka.
Szacunek dla tej pani, bo pani w poniedziałek zadzwoniła i powiedziała co, jak i na jakim etapie jest.
Sprawdź sobie.
A reszta to ja nie wiem, siedzą święte krowy na dole i co? Zero wiadomości jak pokierować, co, papierek przyjąć, pieczątkę postawić, to dziecko w przedszkolu potrafi. Po co nam tyle takich pracowników i wyrzucanie pieniędzy w błoto na nich, tak? To są nasze podatki, tak, rencistów, emerytów też. Miłej pracy, rząd, Urząd Miasta.